Witajcie, z tej strony Robert, no i zapraszam do pierwszych wrażeń związanych z Gear Circle. No i tak, muszę powiedzieć i zacząć tak naprawdę od sposobu, w jaki do tej pory jakby testowałem sobie to urządzenie. Co prawda tak, wybiegów jakichś <laughs> dalekich nie miałem, w związku z tym, że to bieganie słabo mi idzie, ale poszedłem się przebiec dla samego faktu, żeby zobaczyć, jak po prostu zachowują się Gear Circle, jeśli chodzi o kark, jak sobie je tutaj położymy. I teraz tak, jedno zastrzeżenie mam właściwie, bo sama jakby, nie wiem, rozwiązanie tego, że kładziemy sobie to na karku w miejscu, gdzie no ono tak naprawdę aż tak mocno się nie rusza, a nawet jeżeli to powiedzmy te słuchawki, one się tam dobrze trzymają, zastanawiam się nad jedną rzeczą. Skoro mamy trzy tutaj te wkładki takie, które sobie kładziemy na kark, żeby wpiąć sobie później po prostu, no tak jak wam zresztą pokazywałem tutaj właśnie to Gear Circle, no to zastanawiam się nad jedną rzeczą. Jeżeli ta opaska jest najmniejsza i ona pasuje na mnie powiedzmy idealnie, bo delikatnie uciska kark, ale dzięki temu po prostu nie ruszają się te słuchawki, to zastanawiam się na przykład, jeżeli chodzi o dziewczyny, które mają no powiedzmy zgrabne szyje i tak dalej, jak to u nich będzie wyglądało, czy to nie będzie jednak trochę za duże nawet na nie. Rozumiem, że są trzy rozmiary i tak dalej. Wydaje mi się, że to może być trochę za małe. Cały czas myślę nad tym, jak wam pokazać, jak to wygląda w biegu. Muszę jakoś to dobrze przemyśleć na bieżni gdzieś albo coś takiego. Więc jest to kwestia otwarta. Ale zacznijmy sobie już o samych słuchawkach. Same słuchawki są naprawdę, jeśli chodzi o audio, bardzo, bardzo dobre. Ok, spodziewałem się, że będą grały trochę lepiej niż powiedzmy standardowe, ale one grają dużo lepiej nie tyle co standardowe, ale nawet niż level in, które mam. Oczywiście nie będziemy mieli tutaj dźwięku takiego jak gdzieś tam level on czy level over, ale naprawdę jeśli chodzi o takie douszne słuchawki, to naprawdę jest to bardzo, bardzo dobrze. Fajne rozwiązanie, pierwsze, o którym warto wspomnieć, jest takie, że w momencie, kiedy słuchamy sobie muzyki, mamy założone te słuchawki w ten sposób na uszy, wystarczy, że sobie je odepniemy i zepniemy sobie tym magnesem tak i obojętnie jaki to jest odtwarzacz, czy Samsungowy, czy nie Samsungowy, Spotify, Deezer, muzyka jest wstrzymywana. I to jest bardzo, bardzo fajne. Dobry patent jest taki, że mamy tutaj przycisk. Pod tym względem, że możemy sobie odbierać połączenie przez pojedyncze naciśnięcie. Długie przytrzymanie to jest odrzucenie rozmowy. No, trochę tak jak gdzieś tam w systemach audio, jeśli chodzi o właśnie powiedzmy, nie wiem, samochody, no takie po prostu to jest takie intuicyjne. Oczywiście regulacja głośności tutaj to również jest bardzo ok. Trochę mały jest ten panel, w sensie no mógłby być troszeczkę dłuższy, bo trzeba po prostu tak robić, a nie można sobie tak płynnie tutaj tego powiedzmy regulować i w trakcie biegu to możemy zapomnieć o tym, bo ciężko naprawdę trafić, chyba że sobie po prostu tak te słuchawki przytrzymamy i tak będziemy to regulować. Ale jeśli chodzi o sam dźwięk, to jestem naprawdę zachwycony. Gra to świetnie. I teraz tak, podziękowanie dla chłopaków z Brandstore Poznań z tego względu, że miałem pewne obiekcje do tego, jak to faktycznie działa. Oczywiście wiedziałem, że wyświetlane, czy tam dostajemy informacje o powiadomieniach dźwiękowych i zaraz wam to pokażę. Tu sobie włączamy słuchaweczki. Włączamy sobie. W momencie, kiedy sobie je włączymy, to automatycznie powinno nam się zaraz połączyć. Przynajmniej powinien połączyć nam się z telefonem. Nie wiem, czy to się połączyło, czy się nie połączyło. Nie, nie, mamy połączenie tylko z Gear S-em. Gear Circle jeszcze się nie połączył. Ale możemy to spróbować wymusić mu tutaj. Powinien się połączyć automatycznie. Ok. Bo był konfigurowany wcześniej. Zobaczymy, może się uda teraz. Tak. Nie wiem, dlaczego tym razem również się pojawia taka informacja, bo ostatnio się połączyło to automatycznie. No i dobra, i teraz tak, jeśli chodzi, tylko zrobię sobie trochę jaśniej, jeśli chodzi o jakby rozwiązania, które tutaj mamy. Tak. Mamy osobną aplikację jakby, ale wewnątrz tego tych takich girowych powiedzmy aplikacji rozwiązanych, jeśli chodzi o połączenie. No, mamy status naładowania baterii, to jest fajne, tak samo jak w bezprzewodowych Level Over. Mamy Gear Sound Live, czyli możliwość tutaj regulowania sobie tych, co bardziej wolimy, czy muzykę rockową, popową i tak dalej. Możemy sobie zrobić to zaawansowane i korygować sobie te rzeczy dodatkowo. O ile włączenie 3D troszkę jest sztuczne, to włączenie basu bardzo poprawia jakość muzyki, ale troszeczkę ją ścisza, więc należy o tym gdzieś tam pamiętać. I teraz tak, w powiadomieniach. I to właśnie tutaj chłopacy mi podpowiedzieli, że pierwsza rzecz to wiedziałem, że tutaj mam ograniczenie powiadomień, czyli tylko połączenia i alarmy w razie czego. Zarządzanie powiadomieniami. I teraz tak, mamy wszystkie powiadomienia włączone właściwie oprócz Twittera, który po prostu <laughs> cały czas, jeżeli mamy powiadomienie, no to pojawia się to powiadomienie w stylu takim, że Twitter. I zastanawiałem się długo, jak to jest, że właśnie na przykład te wiadomości, które mamy gdzieś tu u góry, Przychodzi tylko informacja, że wiadomości i koniec. Otóż oprócz tego, że musi być to zaznaczone, wchodzimy sobie tutaj i wybieramy sobie albo tryb prosty, albo szczegółowy. W trybie prostym po prostu mamy informację z aplikacji, która się pojawiła, a szczegółowy to dodatkowo treść, którą tu mamy. I również jeśli chodzi o połączenie, możemy sobie to chyba tutaj tak wyłączyć i mamy informację, ładnie po polsku czyta nam nazwiska, tak dalej. Jeśli chodzi o właśnie te nazwiska, to czyta z polskimi znakami, przynajmniej tak te, które sprawdzałem. Jeśli chodzi o na przykład niektóre aplikacje, jak SMS-y, to w przypadku T-Mobile akurat nie działa to po polsku, w sensie nie dostaje informacji, SMS nie jest po prostu z polskimi końcówkami, czyli zamiast morze jest moze i tak dalej. Ale dostałem właśnie informację od chłopaków z Brandstore, że to też zależy od operatora, czy on, jak to on ma tam poustawiane, więc może po prostu u innego operatora niż T-Mobile będzie to po prostu trochę lepiej działało. Dobra, naprawdę te powiadomienia są bardzo fajne i muszę Wam przyznać, że jeśli chodzi o słuchanie muzyki, zawsze byłem zwolennikiem po prostu słuchania muzyki na level over, z tego względu, że fajnie brzmiały i tak dalej i tak naprawdę wygodnie się nosiło je, połączenie przez Bluetooth i tak dalej, żadnych kabli i tak dalej. Ale w przypadku Gear Circle wygląda to równie bardzo fajnie, bo naprawdę ta muzyka odtwarzana z tych słuchawek jest bardzo dobrej jakości. Te tutaj słuchawki akurat bardzo ładnie się wpasowują, jeśli chodzi o uszy. To jest bardzo ciekawe i fajne, że one nie wypadają. No są po prostu lepiej zrobione i rzeczywiście podczas biegu, gdzieś tam trochę pobiegałem, one jakoś tam się nie wysuwały specjalnie. I to jest duży plus, bo podejrzewam, że właśnie no, pod tym względem również to zostało stworzone, żeby no to chwilę sobie nie poprawiać albo nie nosić jakichś śmiesznych opasek, czy zakładać czapki, jak mamy tam plus 20 powiedzmy latem, tak? Ale naprawdę rzeczywiście to się sprawdza i faktycznie to działa, że one się trzymają trochę lepiej niż standardowe słuchawki i to jest plus. Dodatkowo zauważyłem, że muszę przyznać szczerze, że w momencie, kiedy wieczorem oglądam sobie jakiś film, no i jakby to wymuszone, żeby nie budzić domowników, robię sobie właśnie to na słuchawkach, to powiem szczerze, że właśnie zacząłem używać tego Gear Circle, bo one w ogóle nie przeszkadzają. My sobie zakładamy, opieramy sobie o kark, nawet bez tutaj jakby tej specjalnej opaski, no bo ona nie jest nam potrzebna, jeżeli nie biegniemy i nie musi być jakby przyczepione to do szyi. I wtedy naprawdę jest bardzo wygodnie. Wszystko, żadnych kabelków, wszystko z tyłu tak naprawdę słuchawki. W momencie, kiedy idziemy spać, to po prostu zdejmujemy słuchawki, zapinamy jedną w drugą tutaj właśnie w ten sposób. Muzyka nam się wycisza, czy film nam się wstrzymuje, odkładamy, idziemy spać. Świetne rozwiązanie, naprawdę bardzo fajne. No trochę ta cena trochę odstrasza, tak, ale biorąc pod uwagę ilość rozwiązań, które tutaj mamy, no Jestem w stanie powiedzieć, że jakby stwierdzić, że ta cena jest nawet uzasadniona, tak? No bo mamy kilka ciekawych rozwiązań naprawdę. Słuchawki po pierwsze, które douszne, które świetnie grają, jak na słuchawki douszne. Po drugie, kilka fajnych rozwiązań, jak tutaj ten panel dotykowy, że możemy sobie to regulować. Dodatkowo tutaj ten niby magnes, który jest tylko magnesem, ale tak naprawdę rozłącza nam muzykę w momencie, kiedy to sobie zepniemy, czyli w momencie, kiedy mamy tutaj zawieszone słuchawki. Tak, mamy zawieszone słuchawki i one sobie wiszą, albo mamy je w uszach. W momencie, kiedy je sobie puścimy, one sobie, <laughs> że tak powiem, dyndają. Wystarczy sobie je połączyć, muzyka się przerywa, więc to jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. One są na tyle lekkie, że nie czujemy ich i to jest kolejny niewątpliwy plus, jeśli chodzi o Gear Circle. No tak, ja muszę jeszcze sprawdzić, jeśli chodzi o baterię, jak to faktycznie ile maksymalnie jakby od pełnego naładowania do pełnego rozładowania Gear Circle dają radę. No i myślę, że jeszcze kilka rzeczy na pewno powiem odnośnie Dude, jeśli chodzi o te powiadomienia. Wspomnę tylko, że wibracja, która jest w tym urządzeniu, bo również jest, nie widziałem możliwości, żeby ją troszkę zredukować, a jest naprawdę mocna. I o ile, jeżeli mam założoną tą właśnie tutaj, no, tą opaskę taką plastikową, to aż tego tak nie czujemy w czasie biegu, ale jeżeli po prostu mamy to sobie założone, to wibracja jest na tyle mocna, że gdzieś tam trochę nawet nam masuje kark. No dobra, ja postaram się jeszcze przetestować baterię, oczywiście sprawdzę dokładnie, jak to wygląda, jeśli chodzi o poszczególne informacje. No zobaczcie, teraz na przykład dostałem powiadomienie, bo przyszło mi na zegarek. Słuchawki mam spięte, czyli muzyka czy dźwięk nie powinien się z nich wydobywać i urządzenie sobie zawibrowało tylko, więc to jest również bardzo fajne rozwiązanie, że jeżeli nawet są wyłączone i nie chcemy, żeby dźwięk jakikolwiek dobiegał ze tych słuchawek, no to wibrację tutaj mamy, która również nas powiadomi o powiadomieniu po prostu. Dzięki bardzo, trzymajcie się, dajcie znać, co myślicie i co jeszcze byście chcieli, żebym sprawdził. Pozdrawiam, cześć.